I jak sprawdzić, czy ci ktoś siedzi w taki najprostszy sposób? Patrzcie. OPSEC to jest skrót od Operational Security, czyli bezpieczeństwo operacyjne. Jeżeli jesteś na mieście i za tobą idzie grupka kiboli, dresów, bandytów, zbliżają się do ciebie, są coraz głośniej i wiadomo, że zaraz prawdopodobnie stracisz zdrowie, portfel, komórkę, inne przedmioty, które do ciebie należą. Nie jest to problem związany z OPSEC-iem. Masz po prostu pecha i wtedy już się bawimy w samoobronę lub w inne rzeczy. Nas interesuje to, czy jesteś śledzony przez detektywa, przez szpiega, komornika, czy kogoś ciężko jebniętego. Jeżeli jesteś ścigany przez organy ścigania albo przez służby jakiegokolwiek kraju, to ten film Ci się za bardzo nie przyda, ze względu na to, że oni to będą robili na tyle fachowo, będą mieli na tyle sprzętu i na tyle środków przeznaczą na to, żeby Ciebie obserwować, że jestem stanowczo za cienki w uszach, żeby Ci coś doradzić. Jeżeli osoba pierdzielnięta, jakiś psychopata, jakiś tam stalker, czy zazdrosna kobieta za Tobą idzie i Cię śledzi, będziesz wiedział od razu, nie potrzebujesz absolutnie tutaj żadnego tutoriala. Jeżeli za Tobą idzie ktoś wynajęty, na przykład komornik albo jakiś detektyw, no to wtedy sprawa już nie jest aż tak ewidentna. Niektórzy z nas otrzymywali szkolenia z OPSEC-u wcześniej czy później, czasami były bardziej wymagające, czasami mniej. Niemniej jednak jakieś tam pojęcie mam. I co ciekawe, w tej chwili na przykład Hamas odszedł już od wymiany informacji drogą elektroniczną. Wszystko się dzieje na papierze, na płytach DVD. To są papierki, to są skrzynki kontaktowe. Ze względu na wszechobecność elektroniki i jak wbrew pozorom łatwo jest złamać szyfry, niech system Pegasus będzie doskonałym przykładem. O poważnych sprawach i poważnych informacji nie wymieniamy, nie przesyłamy już drogą elektroniczną. Więc te takie stare, oldschoolowe, szpiegowskie metody wracają do łask, chociaż tak naprawdę nigdy z nich nie wyszły. Dzisiejszy odcinek nie będzie opowiadał o tym, jak reagować, gdy jesteśmy śledzeni w lesie. Po pierwsze, w lesie nie jesteśmy śledzeni, tylko tropieni. Zupełnie inna para kaloszy, na to zrobimy oddzielny odcinek. Zacznijmy od tego, gdzie ty mieszkasz. Czy mieszkasz w domku jednorodzinnym, czy na osiedlu. Osoba śledząca ciebie zazwyczaj będzie wiedziała, gdzie mieszkasz i gdzie pracujesz. Bardzo dużo informacji na swój temat zazwyczaj dajemy w social mediach typu Facebook, Instagram i inne gówna. A po drugie, większość z nas jest całkiem łatwo namierzalna. Nie będę tutaj podejmował wywiadu elektronicznego, bo na tym się nie znam. Pierwsze, co zrobią, to wytyczą najbardziej prawdopodobną trasę twojego dojeżdżania do roboty. Pamiętajcie, że my ludzie mamy swoje przyzwyczajenia i swoje rytuały. Jeżeli pracujesz gdzieś na etacie, wychodzisz o danej godzinie, jedziesz swoją trasą, dochodzisz do właściwego miejsca. Jeżeli jesteś korposzczurkiem, to lunch i swoje macchiato z sojową pianką o smaku mango wypijesz w konkretnym Starbucksie. I taka osoba będzie cię obserwowała z daleka, żeby poznać twoje zwyczaje. Nie będzie za tobą jeździła. Dopiero po kilku dniach możesz się spodziewać zaparkowanego auta. Będzie tak zaparkowane, żeby było ustawione w taką stronę, w którą ty jeździsz, zapewniając dobry punkt obserwacyjny twojego miejsca zamieszkania. Jeżeli jest to osiedle zamknięte lub masz parking podziemny, Skup się na ulicach dojazdowych i czy na przykład pod osiedlową żabką nie jest zaparkowane auto, w którym siedzi jakiś człowiek i sobie siedzi i zazwyczaj dla niepoznaki będzie grzebał w telefonie. Kiedyś to była gazeta, teraz to jest telefon. Więc spokojnie ruszasz swoim pojazdem, patrzysz we wsteczne lusterko. O, to autko, które widziałeś, ruszyło za tobą. Sprawdźmy, czy na pewno ci śledzi, czy po prostu masz paranoję. Ruszamy w sposób naturalny i zaczynamy w miejscu, które dobrze znamy. W przypadku wioski jest lepiej, w przypadku miasta wiadomo jest gorzej. Teraz tak, mogą zrobić jedną z dwóch rzeczy. Albo cię będzie śledziło jedno auto. Jeżeli robią to dobrze, nie będzie ci siedział bezpośrednio na dupie, tylko przy pierwszej okazji puści między ciebie a siebie inny samochód, inny pojazd. I musisz być na to tego w pełni świadom. Jeżeli siedzi ci bezpośrednio na dupie, to też mogą się zmieniać. Zazwyczaj będą to dwa pojazdy. I jak sprawdzić, czy ci ktoś siedzi na dupie w taki najprostszy sposób? Patrzcie. Zbliżam się do skrzyżowania. Jeżeli koleś jest za mną, patrzę teraz w lusterko, spowalniam, sygnalizuję skręt w prawo. Zaczynam skręcać. Jeżeli on zaczyna robić to samo, leci prosto. Jeżeli on zmieni zdanie tak samo jak ty w ostatniej chwili, to w tym momencie twoje podejrzenia mogą wydawać się jak najbardziej uzasadnione. Jak jedziesz w terenie wiejskim czy niezabudowanym, to masz dużo łatwiejszą sytuację ze względu na to, że jednak to, czy ktoś za tobą jedzie, to się będzie rzucało w oczy. Jeżeli jest zalecana prędkość 90 na takiej drodze, pokażę wam tutaj. Jeżeli tutaj zalecana 90, to sobie lecisz 70. Jest to komfortowa jazda. Miejscowi, którzy znają tę drogę na pamięć, momentalnie ci będą wyprzedzać. Gdy jesteście w korku, pozwólcie im jak najbliżej do siebie podjechać, żebyście wiedzieli, czy mają kamerę na przedniej szybie. Jeżeli ktoś ci siedzi na dupie i cię obserwuje, za tobą jedzie, to jest ogromna szansa, że przy okazji będzie miał rejestrator jazdy. Jeżeli ja mam w tej chwili ogon, to robię następującą rzecz. Nielogiczne, mam bardzo mało miejsca teraz. Jeżeli on za mną tutaj wbije, to będzie bardzo podejrzane. Zobaczcie, za mną jest. Nie wiem, czy będzie widać. Właśnie uciekł na inny pas. Wbijasz w ten sposób między dwa tiry.
I lecimy dalej. Jeżeli wbijasz między dwa tiry, jest bardzo mało miejsca, utrzymujesz tę formację z tirami przez dłuższy czas. Jeżeli potem wyskoczysz z tej formacji i dalej zobaczysz to samo auto, albo jedno z aut, które podejrzewasz, że siedzi ci na tyłku, to jest już duży, duży sygnał alarmowy. A teraz wam pokażę, jak zgubić pościg na autostradzie. Patrzcie. Szukamy podobnej wyrwy między tirami i będziemy sobie jechać w sposób upierdliwy. Nie wyprzedzamy. I tutaj sytuacja jest taka, zobaczcie. Przyklejasz się do tira przed sobą, za sobą masz tira, który jest blisko ciebie, więc jesteś teraz ukryty między dwoma samochodami. Możesz mieć na dupie ogon. Jeżeli zrobiłeś to kilka razy, przyzwyczaisz swój ogon do tego, że zrobiłeś to już kilka razy. Jesteś między tirami. Oni są jakiś co najmniej jeden tir za tobą, bo nie mogą siedzieć ci bezpośrednio na dupie. Po pierwsze się nie zmieszczą, po drugie strasznie sprzedadzą swoją pozycję. Po raz kolejny jedziemy między tirami. Ogon zdaje sobie sprawę, że z jakiegoś powodu takie manewry robimy. Za nami bezpośrednio też jest teraz tir. Na tyle, że ewentualny ogon by się nie zmieścił, a jeżeli by się zmieścił, to byśmy doskonale wiedzieli o jego istnieniu. I odliczamy. 300 metrów, 200 metrów, nie zwalniamy nic. I teraz w nadziei, że nam nikt nie wjedzie w dupę, w ostatniej chwili wbijamy tutaj. I teraz dla nich już będzie za późno, żeby skręcić. A jeżeli dadzą po heblach i skręcą za tobą, to obie strony wiedzą, że się widzimy. Stacja benzynowa jest dobra, bo jest sporo, sporo ruchu. Pusty parking to już 100% się nikt nie zatrzyma. I w tym momencie będą musieli albo zrotować auta, które ci siedzą na tyłku, albo odpuścić obserwację. I teraz ustawiamy auto w nie najbardziej ewidentnym miejscu. Możemy teraz albo wyjechać, jeżeli chcemy wkurwić pościg, albo się na chwilkę zatrzymać po zrobieniu pełnego kółeczka. Teraz odpalamy okularki.
Można wyjść tędy. W momencie, jak wyjechaliśmy ze stacji, jedziemy dalej w kierunku, w którym się udawaliśmy. W pierwszej miejscowości na podjazdach z prawej, z lewej strony spodziewałbym się, że mogą czekać. Odwróceni w kierunku naszej jazdy, jako że możliwe, że nie chcieli za nami wjeżdżać na stację paliwową, wiedząc, że i tak tędy będziemy przejeżdżać. Tutaj z lewej strony zobaczcie sobie, jak to wygląda pięknie. Z prawej strony jest sklep spożywczy. Tutaj by mogli spokojnie się zatrzymać i w tej chwili już nam siadać na dupę. Ewentualnie gdzieś w tej okolicy mogłaby nastąpić podmianka, żeby przejęli pościg. Wyobraźmy sobie teraz sytuację, że kolesie za nami nie mają podmianki, ale zdają sobie sprawę, że na tyle nam długo siedzą na tyłku, że nie czują się już komfortowo z tym. Co mogą zrobić? Tutaj dać w prawo. Tam wjechać, puścić jedno auto przede mną, na parkingu Kauflandu, bo to jest Kaufland, natychmiast zawrócić i z powrotem przyłączyć się do ruchu. Bo my w tej chwili patrzymy w lusterko, czy... My właśnie żeśmy spojrzeli sobie w lusterko, patrzymy, o, zjechali do Kauflanda. Nie ma czym się przejmować. Oni w tym momencie robią rundkę, zawijają jak najszybciej i są dwa albo trzy auta za nami. I cały czas widzą, w którym kierunku jedziemy. W tej chwili skupiamy się na wstecznym lusterku, żeby zobaczyć, czy nasz ukochany ogon nie powrócił. I teraz mamy sporo czasu, żeby sobie popatrzeć, czy ogon mamy, czy nie mamy. Idealna sytuacja. Zaraz Wam pokażę patent, który możemy zastosować w mieście, kiedy wiemy, że siedzą nam bezpośrednio na tyłku. Ja na tym rondzie planuję skręcać w prawo, ale jeżeli mamy ogon blisko nas, skręcimy w prawo, ale od dupy strony, wiecie, o co mi chodzi.
I jeżeli po takim manewrze dalej masz typa na dupie, to już możesz się martwić.
Najgorsze, co możemy zrobić naszemu pościgowi, to wsiąść do komunikacji miejskiej, w tym przypadku do autobusu. Pamiętajmy, że wchodzimy jako ostatni. Jest ku temu pewien powód. Patrzymy, czy ktoś za nami wchodzi. Jeżeli nie, rozglądamy się, czy przed autobusem lub za autobusem nie jedzie podejrzany przez nas pojazd. Jako że jesteśmy najbliżej drzwi, na przystanku wychodzimy, wypuszczamy pasażerów, rozglądamy się, czy nie jesteśmy śledzeni, czy ktoś za nami nie wyszedł i wracamy do środka. Ogon za nami już nie wejdzie. Wysiadamy na kolejnym przystanku. Wychodzimy, nie rozglądamy się w tym momencie. Nie chcemy przykuwać uwagi ani nikogo z ludzi postronnych, pieszych lub innych uczestników ruchu drogowego, a przede wszystkim nie chcemy, żeby ogon wiedział o tym, że staramy się go zgubić lub go szukamy. Jak gdyby nigdy nic, sprawdzamy, o której przyjedzie następny autobus na przystanku. Daje nam to doskonałą okazję, żeby się rozejrzeć i zobaczyć, czy z kolejnego autobusu ktoś nie wychodzi lub czy nie mija nas pojazd, który podejrzewamy o to, że nas śledzi. Przykładowo jesteśmy tutaj w centrum handlowym. Ja już wychodzę, ale najpierw się odwrócę, udaję zainteresowanie ekspozycją i patrzę, czy nie mam ogona. Bardzo przydatne okazują się także witryny w sklepach, takie narożne. Przez róg widać, czy ktoś nas śledzi, czy nie. Po pokonaniu odpowiedniej odległości podchodzimy do ławki, gdzie jesteśmy w stanie się odwrócić i usiąść spokojnie. Wyciągamy wtedy telefon. Wygodnie używamy telefonu, jak gdyby nigdy nic. A przy okazji patrzymy, czy ktoś nie jest ubrany za ciepło. Jeżeli ktoś ma za dużo warstw, stanowczo za dużo warstw na sobie, to znaczy, że jedną z nich może zdjąć. Może zdjąć czapkę, może zdjąć kurtkę, tak jak tamten typ na przykład, widzicie go? Z plecakiem. I on zza rogu może wyjść już zupełnie inaczej wyglądając. I trzeba zapamiętać ryj. Jesteśmy w centrum handlowym. Opuszczamy nasz pojazd. Dzięki temu, że mamy plecak, możemy wejść sobie głównym wejściem, rozglądając się za siebie. Nikt na nas nie będzie zwracał uwagi, nie mamy przy sobie przecież kamery.
Wchodzimy do środka. W łazience szybko się przebieramy. Czapka, okulary i koszula idą do plecaka. W tłumie wyglądamy już zupełnie inaczej. Czy ktoś się na to złapie?
I pamiętajcie, że infrastruktura miejska może działać także na waszą korzyść. Kto nas miał śledzić, to nas śledził. Kto nie śledził, ten nie śledził. Jeżeli szybko się przebierzecie, możecie kogoś wprowadzić w błąd, nie musicie. Ale jest to kolejny trik, którego się używało lub używa do dziś. Bądźcie bezpieczni. Nie traktujcie tego odcinka jako instruktaż, tylko jako taką ciekawostkę.